Zupa od Wiktorii, łap przepis. Najlepsza odżywcza zupa na jesieni dla elementu ziemi. Odżywiamy śledzione, odżywiamy żołądek, poprawiamy trawienie, trawienie życia i trawienie jedzenia. I uwaga, pięć litr, pięciolitrowy garnek, pięć marchwi, pięć cebulek, pięć pietruszek, dwa selery, trzy ziemniaczki i do tego dynia. Ja wolę Hokkaido. Mała jedna lub pół kilo przynajmniej dyni bez skórki. To wszystko obieram, kroję na duże kawałki, gotuję około czterdzieści minut, nie solę, solę pod koniec. Z przypraw ja dodaję liść laurowy, ja dodaję trochę cynamonu, ja dodaję trochę soli, ale wtedy jak zupa już jest ugotowana. I teraz, później ja tą zupę miksuję i piję dwa, trzy razy dziennie. Zdrowia i szczęścia. Czy chcesz więcej przepisów?